Witam. Dzień dobry.
Nie widziałem lepszego kanału.
Okej. A o, czy, o czym jest vlog?
No o życiu jej, o życiu jej.
Vlogmas, świąteczny.
O wszystkim. Ja chyba za- zacząłem być fanką Moniki Kociołek.
Musisz do tej grupki dołączyć. Ko kociołki, Moniki czy coś, nie wiem, pewnie jest taka. Co chcę zbanować? Poppy?
Nie wiem, banuję tego trundla. Banuj Poppy, no.
Dobra.
No i, i teraz znowu jest sytuacja, gdzie co jest open? Bo to trzeba, okej, Kayn jest banned, Toxin jest...
Wyjebane, wyjebane. My gramy po prostu swoje.
No to co chcesz zagrać?
No ja bym albo T F Yorick zagrał, albo Kindred Maokai. Co myślisz?
No to jak chcesz. To daj, daj mi tego T F-a, zobaczę z czymś innym, jak się tym gra.
Z czymś, yy, no, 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 dobra, to, to swap, to czekaj, to swap i dawaj.
O kurwa, no tak. Zapomniałem.
No i spoko, no i spoko, w ogóle nam to nie przeszkadza.
Klasik. Ta Aszka trochę taka kurwa O P jest też.
Dawaj T F-a pod full A P bombę.
O ja pierdolę.
My one-shotujemy każdego tutaj, każdego one-shotujemy.
O.
Pierwszy target wszyscy wypierdalani są, naprawdę, nawet tego Ramusa damy radę wykajtować, bo on nie wskoczy tak łatwo. Muzyczkę po cichu posłuchać, no dobra.
To jest akurat najlepszy smak skyra.
Niech będzie, niech będzie po cichu muza.
Akurat jogurt, nie, truskawka kiwi to najlepszy skyr, zaraz po jagodowym. Opinia? Ciekawy jestem, jak tam nami wyjdzie. Dobra, gramy, gramy, gramy.
To coś z oczami mam, mrużysz często. Yy, nie, nie wiem, czy mam coś z oczami. Ja nie zauważyłem, ale jak ty widzisz, a się znasz, to możesz mi powiedzieć, co to może być, bo ja nie wiem. Mi się wydaje, że mo moje lekko piec oczy, bo jest suche powietrze i sobie włączę chyba nawilżacz.
Masz nawilżacz?
No.
O kurwa. O ja pierdolę, odjebałem.
No, złotą kartę w kogoś tam nie dałeś.
Kończyła się.
No, no, no to... Nie, to jest właśnie lipa, nie? Jak dasz złotą kartę i nie zwrócisz, to wtedy mają okienko, żeby nas wejść. No i to zrobił.
Podnoś mnie, ale F F chyba, co? A czy ogólnie to na początku dla nich jest lipa, ale powinniśmy wokół tego planta grać.
No nie, ja tu nic nie zrobię.
Chyba. Mm.
Twoje ataki nagrodą kumulujące się wykonać podpalenie. A to ataki, a nie atakuje.
Co brać? Chyba gówno do rola. Nie wiem, czy to jest dobre. Jak Ramusa przyciągnę, to jest lipa w chuj. Pod testa.
A co, Blitz, graba wziąłeś?
Ta, bo nie, nie miałem nic.
No dobra, dobra, to, to spoko.
Jak będzie się respił ten plan, to musimy tego.
No stuna, ja czekam na stuna cały czas.
Dawaj, bi.
Dobra.
Daj, olinuj teraz.
Leci.
Teraz już musimy wygrać.
Mogę flashnąć w sumie. Dobra, zamykam.
Ale póki nie lubi tego T F-a. Znowu ten T F.
A zmaksuj, maksujesz stuna? A zmaksuj stuna może.
Myślisz?
No, bo wtedy mam więcej czasu, żeby E kliknąć i czasem mogę nie, nie, do, nie dotrwać.
No ale co to, ty dziadziuś, ale to ci tylko pół, to ci zero przecinek dwadzieścia pięć sekundy, stary, to dla oka nawet tego nie zauważysz.
zero dwadzieścia pięć tylko? Po, na, na maksowaniu?
No. Nie, no na drugim teraz jak wezmę.
No to w chuj! No to ty, ej! To też jest dużo. Na jednym punkcie tyle?
No nie wiem, no to zero damage'a będę miał. To ogólnie jest chujnia.
Ale ja robię damage, spoko, zrób, imo.
No to wziąłem.
No i tak, no tak się gra ogólnie, nie? Ale no wiadomo, możemy zagrać inaczej.
On będzie wjeżdżać, nie?
No może.
O kurwa, no to.
Uciekniesz? Ja idę do góry, idę do góry, idę do góry. Dobra.
Czemu mi to wziąłeś jak... A, bo ty też masz herkę, dobra. Za ile ta dziwka się kończy?
Ale nie, jednego staka wziąłem, albo chciałem się uleczyć. O kurwa. Dobra, uciekaj. Dobra, lecę w nią.
Tutaj?
Z armią. Dobra, zabiłem. No i ładnie.
Kubon chyba... Kubon chciał tego, jak to się nazywa? Kubon chciał portala mi zabrać, ja to nawet nie szedłem.
Elo, Wrigley, siema. Dobra, ja klipsę dorzucam chyba.
Siema. Też mam grigle.
Grygle masz, a gdzie?
No, tak się składa, że na cipsi. Dawaj tego seta. Patrz.
Dojeżdżam. O kurde.
Dawaj go.
Nie trafiłem, nie trafiłem.
Zasłoń mnie, Krzyś. No ja pierdolę. Paja, pajacerka to się odbywa.
Nie trafiłem jednym tym.
No.
Jednym spelkiem.
To...
Dwa razy na Milucję w ogóle grają. A na kogo graliśmy?
Na Lucian T F. Znaczy na tego, na Puki Hilka.
Na... Na pewno? Na Pokichinka? A po czym to poznałeś? Czekaj, masz nickname'y?
Tak.
Ja muszę sobie włączyć. Gdzie to się włącza?
Ty, bo ja biorę te stuny pod przedłużanie, to ty musisz, Krzysiu, to trafiać.
Ja rzuciłem zanim w ogóle podszedłeś ze stunem i miałem cooldown, wiesz?
No to poczekaj na mnie. Jak już biorę te karciki.
Poczekam.
Dobra.
Poczekam. No już mówić też, zaraz stuna rzucam, wiesz, może to sygnalizować, wtedy ja będę... O, okej, dobra, wiesz, jak mam okazję, bo nie to tak, że mogę rzucić, a nie muszę. Twoje ataki zmniejszą obrażenia wroga o piętnaście procent.
Hmm. No, może wezmę to.
sześćdziesiąt C D R-a chyba, nie? Czy rolka? Nie no, to sześćdziesiąt C D R-a chyba.
Zobaczmy to, może to będzie dobre.
Najlepsze.
Dawaj, idź tam, idź tam, ja jak zerkuję. Idź tam. No, agro.
Lecę. Do końca. Nami, nami, nami. Padła.
Gdzie on jest? Tam. Mnie tam nie ma.
O kurwa! Dawaj! Bo nie bój się!
Dawaj karta. No, ale czekam na stuna, nie? Nie podchodzę, bo nie mam po co.
Haha, ej, ten hook Blitza jest trochę taki dwusieczny, dwusieczny. Ale powiem ci, że idę totalnie pod tego.
No ale co? Spoko to combo.
No, ale idę totalnie pod tego, pod ceceki.
Ale nie rób Everfrosta, zrób Ludena. Nie, nie rób, nie rób, zrób Ludena, zrób Ludena, zrób Ludena, zrób Ludena, zrób Ludena.
Nie, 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 czemu?
Cofnij!
Ale zaufaj, no przecież zawsze to gramy i wygrywamy, to jest dobre.
No, jesteś jedynym graczem, który to gra, ale spoko, no dobra.
Czemu? To!
No, no dobra, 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 no nie wiem, jak chcesz, okej. Może, może to...
Dawaj, patrz. O kurwa, dobra, teraz się trochę odjebało.
Ja też już nie dam rady tego wciągnąć.
Ale dowiedziałem się czegoś, że jak kliknę w Ramusa, to karta leci w Ramusa, nie? Bo autoatakuje go.
Mm.
Dowiedziałem się czegoś.
Spoko, to mogłeś nie wiedzieć tego. Nie było to takie oczywiste.
Myślałem, że karta nie leci, ale to w sumie jest autoatak, więc to w sumie powinno być logiczne. W porządku, teraz jest podwina.
Ej, może redukcję heala wrzucę. Redukcję heala zrobię, co? Zrobię. Lucjan nami. Albo nie, dobra, Black Cleaver, bo jest O P. Ja mam E co trzy sekundy, Walla co pięć, więc naprawdę kite, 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 poke. Ty musisz, wydaje mi się, nie erkować w nich, tylko podejść tu, narzucić i spierdalać.
Mhm. Patrz.
Dobra, stun. Dobra, dostaję, boom! No, jest sa. Twoje umiejętności nakładają efekt przy trafieniu. A, nie mam efektu przy trafieniu. O, właśnie, o właśnie. Zobacz teraz, co się będzie działo. Wygraliśmy. Najlepszego perka dostałem.
Dobra. Jakiego?
Zbufowane gule o sześćdziesiąt procent.
O.
Zaraz zobaczysz.
Dobra, tu, tu Ramusa tylko.
Tak, pierwszy target, pierwszy target, zawsze pierwszy target. A ja tu robię tak o, bum. Bum, bum i spierdamy.
Spierdalam.
O kurwa, odjebałem.
Żyjesz? Jak się wyjebiesz, to koniec.
Nie, żyję, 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 żyję. Leczę się, leczę się, leczę się. Padł Ramus. I cyk, kurwa! Za nią, żołnierze, kurwa, gule!
Dojazd.
Ale ogólnie, okej, nie trafiam tego Everfrosta, ale Everfrost jest, musi być dobry, bo ja jestem tylko botem, więc po co mi Luden? Zobacz moje itemy, ja idę po...
Stary, ja ci powiem tak, ja ci tylko powiem jedną rzecz. Wchodziłem w Dead Recap po grze z różnymi te, no z gilotyną głównie grałem i on robił zawsze więcej obrażeń ode mnie, a ja robię dużo.
No. Ale, ale, no ale to nie, no to, to jak więcej od ciebie?
Ja robię dużo.
Jak ja idę pod takie itemy supportowe, to to jest niemożliwe.
No, no on robił Luden na przykład, który daje mu dwadzieścia pięć Magic Pena, czy tam więcej nawet.
No ale to... No nie, no ale no to to głupoty.
A czy, a grałeś tego Ludena chociaż raz?
No tak.
Kiedy? A może grałeś, no dobra.
No na, na Summoner's Rifcie.
Aha.
Ja, imo, imo T musi być pod y, takie kurwa...
To tak se mów, no, no tak, tak w sensie spoko, nie?
Takie utility.
W sensie jak ci się tak wygodniej gra, to możemy tak zagrać, ja ci...
Już tyle razy, nie no, ale już tyle razy uratowało mi dupę, że ziomki idą, ja im to rzucam na pysk i wtedy kartę dokładam i uciekam.
A tak masz M S-a dodatkowego, nie? Do ucieczki, do dogonienia, to ja się bardzo...
No tak, tylko że ja już mam sześćset M S-a, nie? Więc, no ale rozumiem. No nie, mogę sobie tym zagrać, ale to...
Okej, okej. Ja graj jak chcesz, wiesz, ja ci nie będę mówił, co masz robić. Jak czujesz. Bo ty grasz T F-em, więc ty musisz czuć.
Po prostu czuję, że to jest lepsze dla ciebie też, nie? Bo wtedy nie mogą podejść.
Nie, znaczy, bo mi się wydaje, że to nie jest lepsze, bo ja mam ścianę co cztery, cztery sekundy i...
Dlatego, że te ściany ty zawsze powinieneś rzucać na nich, a nie defensywnie.
Czemu? Nie zawsze, zależy od sytuacji.
No wtedy przecież te gule lecą. No właśnie zawsze, jak rzucam kartę, to ściana powinna lecieć na nich.
Jak rzucasz kartę, no to jak rzucasz kartę, to ta, a jak...
No, ale to mówię, że oni nie, oni nie mają prawa dojść do ciebie.
Nie, nie mają i nie dochodzą.
No.
Teraz Ramus zerkował na przykład.
No, no na Ramusa trochę ciężej, ale ogólnie no to tego. Postaram się go tam ogarniać. Dobra, zrobiłem mega ostro popierdolone itemy.
Ja robię G A i dorzucam...
Nie wiem, czy to jest dobre. Sprzedałem buty, żeby mieć Banshee na nich. Nie wiem, czy to jest dobre.
Ja zrobię Merkurki.
Ale... A co ty na to, żeby spróbować jedną, jedną takie coś, że po prostu klikam R-kę w Aszkę i klikam W, bo Ramus mnie nie zabija.
Redukcję heala. Nie, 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 a dobra. Znaczy R K, R K zdejmuje Banshee, kliknij tą R K oczywiście.
Dawaj. No, biegnij, biegnij w niego. Dawaj. Dawaj, dawaj, biegnij.
No.
No i co, kurwa? Gówno. Nic? Ty nie zabiliśmy? Dobra, ale to musi być teraz zajebiste.
Wstawia, wstajesz, wstajesz.
Ty, no ale jak to?
Padł. Dobra, dawaj stuna.
O kurwa.
Padłem.
No! Co cię zabiło?
Bumerang Aszka. Aszka jakiś bumerang wystrzeliła.
Ej, ja jestem w szoku, jak my nie zabiliśmy tej Aszki?
Mi się, ale, ale wiesz co? Bo my nie musimy wchodzić. Mi się wydaje, że to, takie wejście się też kłóci z...
Ale to było, ale to było, ale czym się kłóci? Jak to było zajebista taktyka, czy nie, nie?
Bo jak masz rapida, to wydaje mi się, że dużo łatwiej i bezpiecznie jest podejść, rzucić złotą kartą, ja rzucam gulę i jest wygrana walka. To już wygraliśmy walkę, jak trafisz stunem. A oni, oni nam nie oddadzą. To już jest auto-win, nie?
Kurwa, no nie wiem, może. Tu mi się wydawało, że to musi być, tu mi się wydawało, że to musi być ostro zajebiste.
No tak mi się wydaje. No nie, średnio imo. Dawaj, w... bo ja, ja, ja mam bardzo dużo obrażeń w Ramusa.
Ja muszę replay zobaczyć.
My możemy Ramusa zabić. Chuj Saszką, daj Ramusa.
No teraz, teraz gram powoli, no teraz to już powoli, no.
No, no.
My, ona nas wystrzela, nie?
Ale wkurwia ten Rybson.
Dostał. A nie, Gwen go zasłoniła! Gwen go zasłoniła, stary. On mi niszczy mierkę?
Pan, uważaj. O.
Daj saka, dobra. Ginę. Albo?
Nie wiem, jakby I don't fucking know, nie da się podejść do tej Aszki. No i co teraz? Graliśmy powoli.
Mm, ja nie miałem już G A, na przykład teraz i nie wiem. Yy, nie udało się Ram...
No to chyba all in.
Nie udało się Ramusa zabić. Akurat Aszka też jest takim kurwa czempionem, że no nie wiem, ciężko nam podejść.
No to chyba all in.
No może tak, no może tak, no może tak, no. No chyba trzeba będzie olinować. No Asza też jest, kurwa, no to wiesz, spamuje wolej cały czas, ciężko. Ma tak mało cooldown na tym kurwa z półtora sekundy chyba.
I co, go next? Nie no, ogólnie mi się wydaje, że ten plan...
Ale patrz, jakby tam był Luden, to może by obrażeń nie zabrakło na przykład. A spróbujmy raz z Ludenem zagrać, czy nie chcesz?
No... No, jakby był Luden i kurwa kosmici by przylecieli, to tego. No, mogę zagrać tym, ale stary, to uwierz mi, że to by nic nie zmieniło w tej sytuacji.